Cześć, tu Staś.Ko. Dzisiaj ostatni odcinek przed wakacjami i dawno nie było odcinków o LEGO, dlatego pokażę Wam takiego mini człowieczka. Jestem ludzik. Tak wygląda dzisiaj z bliska. To ma kask, taki szary. Ma głowę i takie czerwone włoski. Brzuch i ręce są takie jak w normalnym ludziku. Ręce i tu brzuch. Całe tutaj to. I nogi są malutkie, ale już nie są takie jak w normalnym ludziku. Dla mnie taki jest minus, że one się nie zginają. Może mieć albo takie, albo może w ogóle nie mieć nóg. Odczepić, ale nie może sobie usiąść, tylko może stać. Zobaczcie figurkę dookoła. Ten ludzik był do tej gazetki. Tu w tym była zamieszczona, w tym był ludzik, tu było takie pudełeczko. Tu jest jak się buduje, instrukcja. Jest tu wielki plakat, jest tak wielki, że nie zmieści się w książce. Jest podzielony na 4 części. Są tu różne zagadki, konkursy. A tu są różne serie. Z tej serii jest jeszcze strażak, budowniczy, podobny do Emeda z LEGO Przygoda. Jest mechanik, policjant, maszynista, złodziej, astronauta, pilot i nurek. Wszystko kosztowało 10 zł. Do gazetki oprócz ludzika była też deskorolka. Ona naprawdę jeździ. Kółka jej się ruszają. I był jeszcze taki żółty klocek. Jak do każdej takiej gazetki jest jakiś klocek. Ten ludzik podobał mi się, jest dzieckiem. To jest pierwsza moja figurka dziecka, jak mam. Wiem, trochę nogi się nie chcą za bardzo zginać, ale to jest nic. I będę go sobie na różne podróże wakacyjne. Ale do tego musi mieć czerwoną czapeczkę, bo ja mam zawsze czerwoną czapeczkę.
Dzięki za wszystkie subskrypcje. Mam już ich ponad 100. Smok Jaya wyjdzie niebawem, ale przedwakacyjne rzeczy nam nie pozwoliły go zrobić. Jak będzie trochę czasu, może w wakacje wyjdzie. Będzie trochę więcej czasu. W wakacje odcinki nie będą wychodziły regularnie, ale obiecuję, że wakacyjne odcinki będą fajne. I subskrybujcie kanał. Cześć!